Daszbur?
Daszbur.
Daszbur. Witamy serdecznie w programie Spotkałem myśliwych. Program szczególny, bo podsumowujący nasz konkurs Polski Pies Myśliwski dla polskiego myśliwego. Jak widzicie, wysokie jury. Od lewej Edward Hałdysz, Dawid Błoński, Piotr Jelonkiewicz, Tadeusz Mirczewski. Komisja egzaminacyjna, śmieje się, oczywiście konkursowa. Zawsze jest czas ogłoszenia konkursu, dzisiaj przyszedł czas podsumowań. Chcieliśmy, to znaczy najpierw może ja podziękuję bardzo serdecznie za wasz udział w tym konkursie, ponieważ ja, dlatego że do mnie te prace spływały, było zgłoszeń bardzo dużo, za co jesteśmy wam niesamowicie wdzięczni, bo to wymaga jednak pracy, to nie jest... Z tym, że od razu też powiem, że było bardzo dużo zgłoszeń osób, które po prostu potraktowały to niepoważnie. Więc z takimi osobami ja nawet nie odpisywałem, bo jak ktoś pisze, że nazywam się XY i chcę mieć psa i to jest praca konkursowa, no to niestety szanujmy się nawzajem. I nie na tym to polega. Ale bardzo serdecznie dziękujemy Wam wszystkim, wszystkim uczestnikom tego konkursu. No zawsze tak jest, że niestety musimy się w końcu na coś zdecydować. I tu przed chwilą, za chwilę też nasi koledzy wypowiedzą się na ten temat, że niestety no było, znaczy niestety, było tak, że trudno się było naprawdę, trudno było podjąć decyzję. Piotr.
No dla mnie osobiście najtrudniejszą rzeczą były gończe. No było tyle, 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 tyle wspaniałych prac, że no miałem wielki problem z tym, żeby wyłonić tą osobę, która moim zdaniem powinna zwyciężyć. No w ogóle czytając te wszystkie prace, tego było bardzo dużo i to naprawdę była ciężka praca, co też konsultowaliśmy na bieżąco. Miałem takie wrażenie, że obcuję z fajnymi ludźmi, naprawdę z fajnymi ludźmi i to była dla mnie bardzo duża przyjemność i satysfakcja. No i to chyba jest to, co tak mnie uderzyło w tym wszystkim, nie? Że to wniosło jakąś taką nadzieję dla mnie, że to łowiectwo jednak ma też tą dobrą swoją stronę i na pewno ci ludzie, którzy się zgłosili do nas do konkursu, to właśnie są reprezentanci tego dobrego nurtu.
Prawego łowiectwa.
A jeszcze przypomnę, że Piotr jest hodowcą ogarów polskich. I my mamy takie założenie, że za chwilę, jak będziemy ogłaszać zwycięzców, to każdy z hodowców, który przekazuje, tak jak było takie założenie, swojego szczeniaka, będzie ogłaszał zwycięzcę. Ale w tej chwili jeszcze rozmawiamy na temat właśnie prac, na temat tego, co O czym opowiadaliście w swoich pracach, więc teraz jeszcze oddajemy głos Dawidowi. Dawid.
No faktycznie prace były bardzo wyrównane i bardzo dobrze napisane. Widać, że osoby, które się zgłosiły, były bardzo zaangażowane w to i widać, że z czystym sumieniem można te pieski przekazać, bo są to osoby naprawdę, które widać, że będą zaangażowane w pracę z tym psem, które będą chciały jeździć, brać udział. Tutaj koledzy czynnie już polują, ale ja jako stażysta mogę powiedzieć, że właśnie w wielu pracach było gdzieś tam napisane, czy w opowiadaniach powiedziane, że ciężko dostać się na staż, czy ciężko zostać myśliwym. Ja sam tego poniekąd doświadczyłem, także też można się tutaj utożsamiać z tymi pracami. No wybraliśmy wspólnie tutaj, wybraliśmy osoby, które dostaną szczeniaka. No ale naprawdę nie było łatwo, ja też, tak jak tutaj Piotr mówił, wielokrotnie <laughs> czytałem te prace, analizowałem przez wiele dni. Najgorsze były właśnie gończe, bo tych prac było najwięcej, były najbardziej wyrównane. Wiadomo, w spanielach no to człowiek patrzył pod swoją rasę, jak to tam opisuje, jak co z tym pieskiem będzie robił. No a w gończych to było bardzo, bardzo wyrównane.
Też ja jeszcze może dodam jedną rzecz. Ja na przykład parę kryteriów miałem takich. Od kryterium literackiego poprzez takie merytoryczne, czyli zwracałem uwagę na to, na historię, którą opowiada dana osoba, ale też taką świadomość łowiecką, no i przydatność, może nie przydatność, predyspozycję danej osoby do tego, czy ta osoba może dostać tego psa, bo to też było bardzo ważne w tym wszystkim. No to wydaje mi się, że praktycznie wszystkie osoby no, wzbudziły moje zaufanie jakieś, jeśli chodzi o to, czy ja bym im przekazał psa. W pewnym momencie miałem takie wrażenie i takie poczucie, chętnie bym dał wszystkie psy wszystkim ludziom po prostu, bo też mieliście takie coś?
Tak, tak. Tak, ja miałem na przykład z Piotrkiem, właśnie przeczytałem te wszystkie prace tam już po dosłownie te 5-6 razy, to miałem coś takiego, mówię, że Piotrek prawie do mnie dzwoni, Edward, no i co?
No.
Ja mówię, słuchaj, no nie wiem, przeczytałem gończe i mówię, najlepiej to z 5-6 osobom dał szczeniaka, bo to było czuć, jak oni tą pracę sobie ją pisali, że sercem.
Z sercem.
I to było widać, że tego psa to można było wziąć i dać im i będzie elegancko, wszystko grało to. Także to naprawdę fajnie było. Mi na przykład jeszcze co mam prośbę, jak będziecie pisali takie prace kiedyś na następny raz, to czasami tam ktoś pisze, bo mój wujek Zbyszek, mój wujek Józek. No wiadomo, RODO, RODO, ale słuchajcie, też nie ulegajmy temu RODOwi do końca. No wujek na pewno by się ucieszył, jakbyśmy go tam wymienili z koła. Także to fajne by to było, jakbyście pokazali te fajne osoby, które...
No, czasami te przepisy takie dla wielu niezrozumiałe nas bardzo ograniczają, nie? Że nie wymienia się tych, my też się czasem, no, to są jakieś kryteria, ale ja muszę też powiedzieć właśnie to, że w sumie, i wszyscy się koledzy zgodzą, że generalnie byliśmy jednomyślni jakby w tych naszych osądach.
Tak, tak. Tak.
I to naprawdę to nie polega na tym, że o, ktoś tam, no to jest mój kolega, to nie, nie. Tu jest, to było wszystko przeprowadzone naprawdę uczciwie, każdy czytał niezależnie. Potem oczywiście te wyniki spłynęły do mnie, zostało to opracowane.
I okazało się, że praktycznie byliśmy zgodni. Zawsze są różnice, ale byliśmy zgodni w ocenie i z tego też wynika taka nasza chęć nagrodzenia wielu osób, bo mamy tych o nagrodach oczywiście będziemy mówić, ale nagrodzimy dość spore grono osób, dlatego że te prace nadesłane są tego warte.
Tak. Słuchajcie, jeszcze mnie jedno, co uderzyło w dużej części tych prac, że te osoby, które te prace pisały, miały problemy z dostaniem się na staż, z dostaniem się
Czy potem do kół w ogóle?
potem do kół w ogóle, ale sami widzicie, że to jest jednak problem już, no, można powiedzieć, ogólnopolski, no bo trochę, słuchajcie, no, przykład taki, no, rozmawiamy kiedyś na Słowacji, byliśmy u naszego kolegi Mirka i pytam się: Mirek, ile myśliwek jest na Słowacji? On mówi 55 tysięcy. Słowaków jest 5,5 miliona. A Mirek się mnie pyta: Edo, a ile jest myśliwych w Polsce? No i co mu miałem powiedzieć? Że jest na 40 milionów, a jest na 120 tysięcy? Jak to wygląda? Słuchajcie, no na razie pewnie za chwilkę jak wejdą badania, część myśliwych zrezygnuje lub nie będzie badań podchodzić, nie będzie podchodzić. Także dzieci nie mogą, także to mamy drogę donikąd.
Dzieci nie mogą już...
Jeżeli się to nie zmieni, no to jest równia pochyła.
Ale ja wiem na swoim przykładzie, jak taki młody człowiek przychodzi do koła i prosi o przyjęcie na staż i od razu nie, to, bo, no bo tak nie można. Ja myślę, że to po prostu trzeba zrobić w ten sposób, żeby dać szansę odbycia tego stażu. A później już, jeżeli się ma uprawnienia, to starać się do jakiegoś koła, ale chodzi o samo to, żeby na samym starcie tego młodego człowieka, który jest zainteresowany, nie odrzucać.
Tak.
Nie ma, nie możesz, nie nadaje się, nie masz koneksji rodzinnych, tylko idź, zrób staż, jak się będziesz nadawał, to tak jak Edward mówi zawsze, dobra robota się sama obroni. Dużo jest prac, które można wykonać na rzecz koła. Czy tak jak się pokazuje sadzenie topinamburu, czy naprawa jakichś urządzeń łowieckich. Można wykorzystać tych młodych ludzi. Bo są na to możliwości. Pracy jest dość, a później, no niestety, no jeżeli nie ma miejsca, to się takiego człowieka nie przyjmuje i to jest normalne jak w zakładzie pracy czy gdzieś, ale dać mu szansę, żeby chociaż mógł odbyć ten staż.
Jedna z osób chyba zwycięzca w kategorii gończe opisuje też swoją mękę związaną z przyjęciem do łowiectwa i mówi o swojej postawie dzisiaj, że poprzez to, co przeszedł sam, stara się umożliwić z dobrego serca wszystkim ludziom tą drogę, nie?
Tą drogę.
I to jest fajna, fajna perspektywa.
Ja pamiętam kiedyś, jak mieliśmy w naszym stowarzyszeniu spotkanie z profesorem Szyszko i on powiedział tak: słuchajcie, myśliwych jest 130 tysięcy. Póki nas jest tyle, to będą nas z każdej strony szturchać i kopać. Politycy umią liczyć głosy.
Dokładnie.
Przeliczmy sobie, jest nas 120 tysięcy plus rodziny i tak, i wiadomo, o co chodzi.
Oczywiście, oczywiście. My się nie liczymy praktycznie.
Ja już nie wiem, czy to, wiadomo, słuchajcie, no sito musi być, to jest sprawa oczywista.
Bo to nie wszystkie osoby, no powiem szczerze, no, podołają tym wymaganiom, bo jednak wymagania są bardzo wysokie, to się nie ma co kłamać. Kurs, egzaminy, badania, wszystko. To jest naprawdę no, kawał ciężkiej roboty, które trzeba umieć, zdać i nauczyć się.
To problem. Jest to problem, o którym warto rozmawiać, bo nam się wydaje, no fajnie, my polujemy, nie? Dawid jest na stażu, mniejsza o to, będzie w kole, nie będzie, będzie na pewno. Ale jest to dla wielu, dla wielu młodych A teraz jeszcze, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że bardzo wielu sympatyków napisało pracę.
Właśnie.
I my mówimy to teraz pod kątem jakby do was, do sympatyków zwracamy się. W naszym konkursie zrobiliśmy wtedy, pamiętacie, taką małą korektę, że po takich skargach, tak śmieję się z tego, ale to jest, no śmieję się, w takim pozytywnym sensie, że koledzy postanowili uhonorować was, sympatyków, mówię was, zwracam się do widzów, i też wybraliśmy 3 osoby, które będą zaproszone na warsztaty. Ale do tego wrócimy. Bo my na przykład będąc już myśliwymi, my sobie nie zdajemy sprawy, już wielu z nas nie pamięta, jakie kiedyś to były marzenia, żeby się dostać do koła. Ja też tak marzyłem lata temu. Dla mnie to było no szczęście, niebo, żebym ja się dostał, nie?
Fantastycznie, tak.
No więc w tej chwili trzeba też zrozumieć tych młodych, nie zawsze młodych wiekiem ludzi, bo z tych prac wynika też 40-latkowie i osoby starsze takie mówię troszkę, no w górę 45, chcą zacząć przygodę z łowiectwem.
Tak, tak.
Nie mają możliwości żadnej praktycznie. Żadnej.
Tak, no jeszcze do tego dochodzi to, że dzieci nie polują, prawda, to o czym mówiliśmy.
Czyli korzenie mamy podcięte w ogóle zupełnie.
Korzenie podcięte. Laureat pierwszej nagrody w kategorii gończe, on pisze właśnie o tym, że też miał duże trudności i dzisiaj jego postawa jest taka, że on właśnie swoją osobą stara się wszystkim pomagać, żeby umożliwić tą drogę do łowiectwa. Łowiectwo się też nie promuje systemowo, czyli Polski Związek Łowiecki nie robi nic, żeby przyciągać młodych ludzi do naszego środowiska.
To wiesz, słuchaj, każdy z nas takim najlepszym dowodem jest akurat nasz program Spotkałem Myśliwych, ale nie nasz, bo tych programów jest kilka, nie? Że my tutaj, no bo ja nie mówię o sobie, bo ja sam zawsze podkreślam, ja sam niczego nie zrobię. My tutaj wspólnie no, staramy się robić, pokazywać psy, polowania, pokazywać młodych ludzi, tak Dawid jest, to jest człowiek pełen pasji i my się to staramy robić, nie? Ale generalnie no, nasz związek tego nie robi, nie robi w ogóle, nie?
To jest oddolna, to jest tak inicjatywa oddolna.
Tak.
Tak, twój program no jakby no on w ten sposób działa, że ci ludzie się interesują i przez to być może do nas przyjdą i taka sama idea towarzyszy Stowarzyszeniu Miłośników Gończego Polskiego od początku.
A
Dbaliśmy o to, żeby przyciągać często poprzez psy ludzi do łowiectwa, prawda?
Bo słuchajcie,
I tak robimy dalej, robimy to świadomie.
zaznaczmy, bo kto był organizatorem? Tego na początku żeśmy nie powiedzieli. Organizatorem konkursu było Stowarzyszenie Miłośników Gończego Polskiego, czyli tutaj reprezentują to stowarzyszenie trzej koledzy.
I program Spotkałem myśliwych. O sponsorach naszych, o osobach, które fundowały nagrody powiemy, ale myśmy tą ideę jakby wymyślili, myśmy ten konkurs, my ten konkurs firmujemy, czyli Stowarzyszenie Miłośników Gończego Polskiego i program Spotkałem myśliwych.
No ja chciałem też tu powiedzieć, czytając tę pracę i też zakładając hodowlę, miałem już kilka telefonów odnośnie szczeniaków, no i widzę, że ludzie dzwonią, czy będzie szczeniak, jak to będzie wyglądało, czy można odebrać, no i tak naprawdę kontakt się urywa. A tutaj w tej pracy ja tak naprawdę przeczytałem, co to jest za człowiek, jakie on ma zaangażowanie, gdzie on poluje, co będzie z tym pieskiem robił, jakie ma dla niego warunki. Każdy się bardzo mocno zaangażował i mimo, że to konkurs, my tego pieska przekazujemy, to ja tutaj mam taki większy ogląd na temat właściciela, do którego ten pies trafi.
Słuchaj, ale większe zaufanie.
Większe zaufanie, tak. Ja dlatego mówię, ja hodowlę dopiero zaczynam i po prostu z osób, które chcą mieć szczeniaka, będę po prostu prosił, żeby napisali takie podanie, opisali, co będą robili z pieskiem i wtedy ja widzę, co to jest za człowiek, tak?
No ale słuchaj, Dawid, ale bardzo często z tych prac nawet czytając to ty widzisz, gdzie ten pies będzie mieszkał, nie?
Daną osobę.
Tak, tak.
Tak, tak.
Gdzie będzie mieszkał, jak wygląda rodzina, ile jest dzieci, gdzie będą jeździli z tym psem i ja widzę super fajnie, ekstra pies trafia do dobrego domu, a odbierając telefon, dzień dobry, będzie miod, jakiś szczeniak, dobra, no to ja biorę, kiedy mam przyjechać i koniec. A tu wszystko jest napisane czarno na białym, gdzie ten
I tak.
Wiesz, to jest fajny, słuchaj, to jest fajny taki kontrargument dla tych ewentualnie, chociaż myśmy nie mieli takich zarzutów, ale jak gdyby ktoś twierdził, że my rozdajemy psa jak rzecz, to jest w tej chwili naprawdę, no nie ma lepszej weryfikacji,
pies trafi.
Tak.
że ten pies trafi w odpowiednie ręce. Oczywiście, słuchajcie, też nie udawajmy, że to do końca będzie tak, jak my to tutaj chcemy widzieć, nie? Bo życie weryfikuje wiele rzeczy. Ale już z tych prac wynika, już na przykład Edek, Dawid, Piotr, możecie się zorientować i sami żeście się zorientowali, że ten pies, zresztą podjęliście decyzję.
Tak.
Tak.
Ja może dodam jeszcze to, że no, pewne były jakieś komentarze związane z tym, że zamykamy się w swoim własnym sosie i ten konkurs jest dedykowany tylko dla myśliwych. No, pies myśliwski to jest pies, który powinien trafić w ręce myśliwego. Jeśli on jest z użytkowej linii polującej, no to ten pies będzie najszczęśliwszy w domu, w którym będzie mógł polować i to jest bardzo, bardzo ważne kryterium też nasze.
Teraz byłaby taka już, byłby już czas, bo też za dużo nie możemy mówić, na ogłoszenie laureatów. Pozwólcie tylko, że ja w tej chwili przeczytam osoby, to znaczy wymienię tylko imiona osób, które wygrały w konkursie sympatyków. I to są kolega Sławek, kolega Szymon i kolega Wojciech. Naprawdę opisaliście swoje takie refleksje, swoje wspomnienia, swoje jakieś dążenia też w sposób piękny i dlatego postanowiliśmy was wyróżnić. Ja się z wami skontaktuję, bo to już będzie jakby na moich barkach, ja się z wami skontaktuję telefonicznie, nazwisk nie wymieniam, bo nie mamy do tego upoważnienia i dla was to, co powiedział Edek, mamy w nagrodę, zresztą to było od początku powiedziane, nagrodą dla was będzie zaproszenie na ten lipcowy Na te lipcowe warsztaty.
Warsztaty.
Oczywiście zostaniecie powiadomieni wcześniej. Tam się poznamy. Tam, jeżeli się zgodzicie, przedstawimy Was szerszej publiczności i też może Was zachęcimy. Na pewno byście chcieli też zobaczyć, jak to wygląda z takiej technicznej strony. Także te osoby zostały wyróżnione w kategorii sympatycy, a teraz przystąpimy już do ogłoszenia laureatów naszego konkursu. Tu proszę, żeby zaczął Piotr Jelonkiewicz, hodowca ogarów polskich, który ogłosi zwycięzcę w swojej kategorii.
Tak, no z wielką przyjemnością mogę ogłosić zwyciężczynię, jeśli chodzi o ogary. Pierwsze miejsce zdobyła pani Wiktoria Rybczyńska. Bardzo, bardzo, bardzo dobra praca. Ja miałem parę kryteriów, takich jak wcześniej wspomniałem. Kryterium literackie, merytoryczne, też takie ideowe, czyli zwracałem uwagę na to, czy ktoś napisze o swoich korzeniach, o swoim stosunku do przyrody, do łowiectwa, do takich rzeczy, które stanowią tą pozytywną stronę naszego środowiska. I tutaj jakby no bez długiego zastanawiania się w moim przypadku wybrałem tą panią. Byliśmy zgodni chyba, jeśli chodzi o tą osobę.
Tak, tak. Chyba no...
Także
Także pani koleżanko Wiktorio, bo tak musimy powiedzieć, bardzo serdecznie gratulujemy.
Tak.
To jest koło łowieckie Tur. My nie będziemy żadnych więcej danych oczywiście tutaj zdradzać. Skontaktujemy się z koleżanką telefonicznie, uzgodnimy wszystkie szczegóły. Teraz przechodzimy do kategorii Polski Spaniel Myśliwski i kolega Dawid Wojski, przepraszam.
Więc ja bym chciał pogratulować koledze Pawłowi Banasiakowi z Koła Łowieckiego Jenot. Pracę też czytałem, tak jak tu kolega mówi, kilkukrotnie. Na szczęście okazało się, że też byliśmy w Spanielach jednogłośni. Okazało się, że praca była najlepsza, więc gratuluję koledze Pawłowi. No, nie będziemy przeciągać, Edziu.
No
I teraz kategoria gończe polskie, kolega Edward Hałdysz.
słuchajcie, no w Gończych, jak tak mówiliśmy, najwięcej tych prac było. Poziom był najbardziej wyrównany i tak jak mieliśmy z Piotrkiem już taki nawet moment, że ja mówię: Piotrek, to ja tych 5 czy 6 takich laureatów moich mam chyba trzykrotnym przeczytaniu, pierwszym trzykrotnym przeczytaniu tych prac, że mówię, chętnie te 5-6 psów bym wziął i tym osobom dał, bo widzę, że te osobom, te psy jak najbardziej będą, dobrze będą o nich dbać i psy będą im służyć. Pierwsze miejsce w kategorii gończy otrzymał kolega Wojciech Pałasz, Koło Łowieckie Soból i Grzywacz.
gratulujemy.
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 Serdecznie gratulujemy, oczywiście tak jak powiedzieliśmy. I teraz jeszcze poproszę kolegów, bo w tym wszystkim no najważniejszym jest ten szczeniak. Żebyście koledzy powiedzieli trochę takich szczegółów technicznych, jak to będzie wyglądać.
No szczeniaki będziemy mieli najprawdopodobniej jesienią, prawda? Więc trzeba się uzbroić w cierpliwość. To jest natura, więc nie jesteśmy w stanie określić dokładnie czasu.
I tak się składa, że cała trójka wasza.
No i będziemy starali się wybrać wspólnie z nowym właścicielem no, psa optymalnego dla danej osoby, tak żeby ta osoba była zadowolona. I będziemy służyli pomocą w szkoleniu, będziemy cały czas w kontakcie telefonicznym. Zresztą zazwyczaj jest tak, że z wszystkimi naszymi ludźmi, którzy mają od nas szczeniaki, jesteśmy w tym kontakcie, także.
Także tu dodajmy, szanowna koleżanko i koledzy, laureaci, że zostaniecie wcześniej oczywiście powiadomieni z odpowiednim wyprzedzeniem, że macie się przygotować, że szczeniaki już powiedzmy są w drodze, czy już dorastają, bo to ja mówię, my nie możemy, i tak od początku mówiliśmy, my nie możemy określić co do dnia, co do miesiąca. Ale w tej chwili koledzy mówią, że będzie to jesienią, może to będzie wrzesień, może będzie październik, zobaczymy. W każdym razie z wami się skontaktujemy i tak jak było założenie, chcielibyśmy, żeby uczestniczyła w tym kamera. Takie było założenie tego konkursu. Żeby was pokazać, zresztą zgodnie z regulaminem zgodziliście się na to. Więc myślę, że wtedy się poznamy, myślę, że zresztą będziecie zaproszeni na warsztaty, bo to jedną z nagród jest też zaproszenie na warsztaty, więc może warsztaty będą w lipcu, tak jak powiedział Edek, więc na pewno spotkamy się jeszcze wcześniej, w tym lipcu, bo zostaniecie zaproszeni na warsztaty i wtedy już być może będzie można określić jakąś bliższą datę odbioru tych szczeniaków. Witam Was bardzo serdecznie już z moich koszęcińskich łowisk. Chciałem z tego miejsca zrobić takie małe podsumowanie. Podziękować za gościnę Piotrowi Jelonkiewiczowi i jego małżonce. Mieszkają nad Rajczą i materiał, który widzieliście przed chwilą, był nagrywany wczoraj, czyli 2 maja, właśnie u nich w domu. Miało to być robione na łonie natury. No niestety pogoda jaka była, każdy wie. Lało, wiało, było strasznie ponuro. Także nagrywaliśmy ten materiał w domu. Robię tutaj dzisiaj takie małe podsumowanie już sam, dlatego że chciałbym bardzo serdecznie podziękować moim przyjaciołom właśnie Piotrowi Jelonkiewiczowi, Dawidowi Błońskiemu, Edkowi Hałdyszowi za to, co robią, za całokształt, za współpracę, za to, że chcą przekazać szczeniaki ze swojej hodowli, bo jak już mówiłem i zawsze podkreślam, ja sam nie zrobię niczego. Do tanga trzeba dwojga, a nawet trojga i więcej osób. Także koledzy, wielkie ukłony dla Was, serdeczne dzięki. Będziemy działać na pewno jeszcze nieraz wspólnie. Oczywiście dziękuję bardzo serdecznie wszystkim uczestnikom raz jeszcze. I muszę powiedzieć jeszcze parę słów na temat nagród, tak już szczegółowo. Osoby, które zwyciężyły w naszym konkursie, te trzy osoby, oprócz tego, że otrzymują nagrodę główną, czyli szczeniaka, przy odbiorze szczeniaka otrzymają też nagrodę w postaci smyczy i Obroży firmy Jagul. Do tego będzie oczywiście roczna prenumerata, każda osoba otrzyma roczną prenumeratę miesięcznika Brać Łowiecką. Materiały, które do nas przesłaliście, wspomnienia, opowiadania, ja wysyłam do redakcji Braci Łowieckiej, tak jak to było w założeniu. I redakcja po ocenie będzie te materiały publikowała, ale to już jest do oceny oczywiście samej redakcji miesięcznika Brać Łowiecka. Kolejnymi nagrodami dla Was, dla tych trzech osób, będą książki naszego wydawnictwa, wydawnictwa Mirczumet oraz jedna z nagród, które otrzymaliśmy od naszych sponsorów też, nagród bardzo cennych. Także wielkie gratulacje dla Was. Te nagrody, te rzeczowe nagrody już niebawem otrzymacie. A oczywiście co do szczeniaków słyszeliście, kwestia będzie potem terminu do uzgodnienia. Myślę, że tak jak mówiliśmy, spotkamy się na pewno na warsztatach. Kolejne osoby postanowiliśmy, ponieważ te prace były bardzo dobre, jak już słyszeliście, nasze takie oceny obiektywne, subiektywne, ale prace były naprawdę dobre, więc postanowiliśmy nagrodzić dość spore grono osób i oprócz trzech osób, które brały udział w konkursie dla sympatyków, te osoby zostaną zaproszone, tak jak też słyszeliście, do udziału w warsztatach, ale otrzymają też książki naszego wydawnictwa. To jeszcze 9 osób zostanie uhonorowanych nagrodami, też cennymi nagrodami rzeczowymi. Tutaj już nie ma pierwsze, znaczy drugie, trzecie, tego nie ma po prostu. Te osoby zostaną uhonorowane bardzo cennymi nagrodami i też z tymi osobami się skontaktujemy, będziemy te nagrody wysyłać oczywiście pocztą. Tu muszę też wymienić oczywiście sponsorów, darczyńców, bo z tego no, my sobie możemy konkursy robić, ale konkurs to też jest nagroda. Także bardzo serdecznie dziękuję wszystkim naszym fundatorom. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję Wam za udział w całym programie. Kapelusz, jak widzicie, nigdy w kapeluszu nie chodzę, ale na tak uroczysty moment go ubrałem, także do zobaczenia. Spotykamy się z laureatami już niebawem, myślę, w lipcu się spotykamy na warsztatach, potem przy odbiorze szczeniaków, także wszystkiego dobrego, wielkie dzięki. Piszcie, twórzcie, daszbur, wszystkiego dobrego.